Witam Państwa na kolejnym spotkaniu z pasjonatami, tym razem kolarstwa. Dzisiaj wspaniali goście, którzy promują gminę Opoczno, jeżdżąc na rowerze. Chciałbym, żeby krótko się przedstawili i powiedzieli o swoich osiągnięciach z tego mijającego roku.
Dzień dobry, witam wszystkich. Na wstępie chciałem podziękować bardzo za zaproszenie. Bardzo miło, że tutaj władze gminy zauważają również amatorów, popularyzatorów sportu. Jest nam z tego powodu bardzo miło. Ja się nazywam Łukasz Sygut. Jestem amatorem jeżdżącym na rowerze na co dzień w grupie kolarskiej w ramach naszego stowarzyszenia LKS Feniks Opoczno. Mogę się pochwalić, że nasza grupa już przetrwała szósty sezon, licząc sezony letnie, chociaż nie do końca się z tym zgadzamy, że sezon to jest lato, bo rowerem jeździmy cały rok. W grupie naszej kolarskiej jeździmy głównie rowerami szosowymi, ale jak aura nie pozwala na jazdę rowerem szosowym, zastępujemy to również wyjazdy, organizujemy takie wyjazdy bardziej jakimiś rowerami MTB czy gravelami, bardziej takie wyjazdy terenowe. Organizujemy wyjazdy turystyczne, pokazujemy, że rower szosowy to nie tylko rower do wyścigów, ale również do zwiedzania, do turystyki. Tak działamy na co dzień. Grupa nasza się już powiększyła, ma obecnie około 25 osób, to też cieszy. No i tak sobie to robimy na co dzień. Ja w tym sezonie mijającym już postanowiłem wystartować w takim cyklu Grand Prix Amatorów na szosie. Jest to taki cykl ogólnopolski. Na początku nie planowałem, że wystąpię we wszystkich etapach tego cyklu, ale udało mi się, apetyt rośnie w miarę jedzenia, <laughs> więc po pierwszym, po drugim, po trzecim etapie no spodobało mi się, że można spróbować też swoich sił w takiej rywalizacji, chociaż ten cykl jest też bardzo fajny, ponieważ tam nastawienie główne jest na taki cel rekreacyjno-turystyczny właśnie, o lekkim zabarwieniu rywalizacyjnym. Także jest punktacja, jest klasyfikacja generalna, Są wcześniej podane trasy, są różne dystanse. Bardzo, bardzo fajny, ciekawy sposób na jazdę też na rowerze. A do tego fajnie też pokazać, zapromować wiesz, i gminę, i nasze stowarzyszenie Feniks w całej Polsce. No i tak właśnie udało mi się w tym roku wystartować we wszystkich cyklach, a nawet udało mi się zdobyć w klasyfikacji generalnej miejsce 10, czego się w ogóle nie spodziewałem. Zaznaczam, że tam jest klasyfikacja open, nie ma podziału na wiek, tylko jest podział na kobiety i mężczyzn. W związku z tym w całej klasyfikacji generalnej, walcząc ze wszystkimi w wieku, mam kolegów, którzy są ode mnie 20-25 lat młodsi, a również 25 lat starsi. I wszyscy dajemy radę w jakimś podobnym tempie sobie się troszeczkę pościgać, pojeździć. No i w tym roku właśnie udało mi się zdobyć 10. miejsce. Tutaj właśnie tuż przed świętami przyszedł taki medal jeszcze podsumowujący tą klasyfikację. No takie w tym roku osiągnięcie.
Proszę Państwa, no 30 tam ponad 33-4 km tak średnio na godzinę na takim dystansie z przewyższeniami 600 metrów, to no trzeba mieć to zdrowie.
Tak, to przewyższenia rzeczywiście robią swoje, dają się we znaki, w szczególności dla nas, no, którzy mieszkamy tu na nizinach jednak, więc wiadomo, że w tych etapach były tak zwane etapy górskie, gdzie przewyższenia na przykład w Ciężkowicach w województwie małopolskim na tym etapie, jak nazwa, śmialiśmy się, że nazwa Ciężkowice i było ciężko, <laughs> przewyższenia wynosiły tam 2000 kilometrów. No i przy tym dystansie ponad 100 kilometrów już się to daje we znaki i czuć to jest rzeczywiście trudno. I wtedy widać różnicę między tymi zawodnikami, którzy na co dzień mieszkają na takich terenach górskich i trenują w górach na co dzień.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Kolejnym naszym gościem jest pan Grzegorz.
Krzysztof.
Krzysztof, przepraszam, Gągorowski. Krzysztof Gągorowski.
Nie ma za co, nic się nie stało. Również chciałem podziękować panie burmistrzu za zaproszenie, jest nam niezmiernie miło. Mnie i koledze, że zostaliśmy zaproszeni tutaj z racji tego, że nie reprezentujemy żadnego formalnego stowarzyszenia. Jesteśmy jakby taką małą grupką samozwańczą, która gdzieś tam się spotkała, coś zaplanowała i jakoś to tam powolutku, powolutku wychodzi. Nazywamy się Rowerowe Opoczno jako grupa, albo grupka bardziej, bo to nie jest jeszcze taka liczna grupa, jak tutaj kolega przedstawił, LKS Feniks. Jest nas raptem w tym momencie około 5 osób, jeśli dobrze umiem liczyć do 5. W każdym bądź razie Nasz profil jakby jazd takich rowerowych jest zupełnie inny niż tutaj wcześniej przedstawiony, a mianowicie skupiamy się przede wszystkim na takim kolarstwie, tak w cudzysłowie powiedzianym oczywiście, przygodowym. Dlaczego? Dlatego, że jest to takie bardziej zwiedzanie Polski, zwiedzanie różnego rodzaju dziwnych, ciekawych miejsc, jazda bardziej survivalowa niż czasowa. Jesteśmy w takich miejscach, do których na pewno nigdy byśmy nie dojechali samochodem, a prawdopodobnie nie doszlibyśmy też i na pieszo, bo czasami takie miejsca są. W tym roku udało nam się z kolegą przejechać całe Pomorze, dokładnie od Świnoujścia aż do Gdańska. Dalej żeśmy się nie wybrali, zostawiliśmy sobie jeszcze kawałeczek taki pomiędzy Gdańskiem a rosyjską granicą, czyli miasteczkiem Piaski na następny raz, żeby coś sobie zostawić zawsze na koniec, żeby nie było takiego jakby spełnienia do końca, żeby zostawić sobie coś, co jeszcze kiedyś nam może zasmakować. Przejechaliśmy też niemiecką granicę od Zgorzelca. Praktycznie chcieliśmy do Szczecina, ale troszkę się nie udało ze względu na połączenia PKP, które nie pozwoliły nam później wrócić. <clears throat> Przepraszam. Na ten rok przyszły, który już będzie, planujemy jeszcze coś innego. Na razie nie będziemy mówili, co to jest, bo to jest tak w planach ciekawostka dla nas, aczkolwiek za kawałeczek na pewno coś powiemy, bo będziemy chcieli tym planem przyciągnąć może jeszcze jedną albo dwie osoby, które by się z nami chciały zabrać. Bo takie są plany nasze, w sensie takim, że jeżeli ktoś chce uprawiać takie kolarstwo, ale nie kolarstwo w czystej postaci, tylko takie kolarstwo przygodowe, krajoznawcze, terenowe, wjechać rowerem tam, gdzie się nigdzie nie wjedzie, to zapraszamy. Z chęcią pomożemy, z chęcią zabierzemy ze sobą, powiemy, jak się przygotować, jak się zapakować, jak przygotować rower, jakie ubrania wziąć, co zabrać ze sobą, w jaki sposób, nie wiem, przespać się na przystanku autobusowym, jeżeli nie ma gdzie, jak można się wyspać na ławce w lesie w ciemną, gwieździstą noc, jak można przespać się na plaży, na materacu. Zapraszamy z chęcią naprawdę. To wszystko jesteśmy w stanie pokazać, bo to wszystko przeżyliśmy już.
Panowie Krzysztof Gągorowski i Roman Kiełbaska przejechali wybrzeże Polski i szlak Nysy Łużyckiej. To Roman może coś o tym szlaku więcej?
Przekazuję.
Witam wszystkich serdecznie. <clears throat> No cóż, ciekawostki na szlaku Nysy Łużyckiej. Ścieżki rowerowe, wszystko praktycznie wyasfaltowane, wyczyszczone. Nawet żeśmy spotkali pana, który chodził z dmuchawą i igiełki, liście zdmuchiwał z tej trasy.
Nie zrobiliśmy, tak jak Krzysztof mówił, całej trasy ze względu na połączenia PKP, ale to, co żeśmy zrobili, no to wyszło nam ponad 200 kilometrów, prawie 300. I co? Bardzo życzliwi Niemcy, kogo żeśmy mijali, haj, dzień dobry. Polaków też dużo, bo jechaliśmy stroną niemiecką z Nysy Łużyckiej. Przeżycia. Spaliśmy akurat tam na tej trasie u gospodarzy po stronie polskiej, ale no tak sympatycznie przyjęci, że no byliśmy bardzo zaskoczeni.
To was rozumiem, że nie trzeba przekonywać do budowania ścieżek pieszo-rowerowych i rowerowych na terenie naszej gminy.
Nie bylibyśmy bardzo za, żeby więcej powstawało.
Powiedzcie, bo tyle jeździcie na rowerach, jest taki szlak Green Velo i on zaczyna się już w Końskich i można nim całą ścianą wschodnią przejechać aż do Gdańska.
Zgadza się. Jeszcze żeśmy tego nie robili, ale jest też na przyszłość.
Jest taka możliwość. Dobrze zorganizowane szlaki, tak?
Tak.
I chcemy w najbliższym czasie wybudować ścieżkę z Opoczna w stronę Końskich, żeby połączyć się z Green Velo. Taki jest cel.
Super.
Zatem chcemy to zrealizować, żeby mieszkańcy mieli dostęp do takiej również atrakcji.
I jeszcze taką ciekawostkę a propos dla kierowców. Ta trasa wzdłuż Nysy Łużyckiej rowerowa biegnie też z dojazdami do posesji. I kierowca, który przypuśćmy jechał z naprzeciwka albo chcąc nas wyminąć, wręcz taki odstęp robił, ewentualnie zjeżdżał prawie że do rowu, żeby rowerzystów przepuścić. Taka jest kultura jazdy.
Zawsze dawał pierwszeństwo, tak?
Tak, za każdym razem. A jak jechaliśmy już drogą uczęszczaną przez samochody, była linia podwójna ciągła. Dopóki ta linia się nie skończyła, żaden kierowca nas nie wyprzedził. Jest taka kultura jazdy i kultura do rowerzystów.
Po stronie zachodniej, tak?
Po stronie zachodniej oczywiście.
Proszę Państwa, jak Państwo widzą, w różny sposób można promować gminę, uprawiając sport, czy to tak jak tutaj Pan podkreślił, rekreacyjnie, ale chcę powiedzieć, że Niekoniecznie zawodowo, ale chcę powiedzieć, że pierwszym zadaniem gminy to jest dawanie warunków do rekreacji przede wszystkim, prawda? A jeżeli później z tego jeszcze robi się jakiś wyczyn, to też jest wspaniale, ale najważniejsze, żebyśmy jak największą grupę angażowali do rekreacji. Bardzo panom dziękuję za promowanie gminy Opoczno na szlakach kolarskich, na turach kolarskich. Chcę serdecznie podziękować. Proszę przyjąć najlepsze życzenia osiągania kolejnych sukcesów w nadchodzącym nowym 2024 roku i proszę przyjąć takie pamiątkowe tabliczki z podziękowaniami za waszą pracę.